Dzień dobry, z tej strony Michał Konkel ze Słowiańskiego Zielnika. Niebawem Wielkanoc chciałbym więc zaproponować przegląd wierzeń, zwyczajów czy też obrzędów związanych z roślinami, wodą, a także ogniem, będących nieodłącznym symbolem obchodów tych świąt. Od zarania dziejów w obrzędach i zwyczajach wiosennych obok pierwiastków religijnych występowały zarówno praktyki mające zapewnić powodzenie w życiu osobistym czy poczynaniach gospodarczych, jak i zabiegi magiczne mające uchronić człowieka oraz jego gospodarstwo od wszelkich przeciwności losu. W obrzędowości wielkanocnej będziemy mieli do czynienia z czterema takimi podstawowymi symbolami: wodą, jajkiem, odradzającymi się roślinami oraz ogniem. Woda to symbol płodności, święcone jajko to początek nowego życia. Natomiast zielona gałąź lub gaik, o którym trochę później opowiem, miały troszeczkę różne znaczenia, troszeczkę inne. Ta pierwsza, czyli gałąź, to forma świątecznej palmy, natomiast drugi, czyli ten nasz gaik, towarzyszył wiosennemu kolędowaniu. No i w końcu ogień, czyli śmierć i oczyszczenie. Można by zapytać, a jak to wygląda trochę bardziej szczegółowo? Przyjrzyjmy się niektórym zwyczajom i obrzędom, poczynając od Niedzieli Palmowej. Ha, właśnie. <laughs> Niedziela Palmowa. Skąd się to wzięło? Cóż, no, z Ewangelii. <laughs> Ale mimo że wszyscy ewangeliści opisują wjazd Jezusa do Jerozolimy, no ten na pięć dni przed ukrzyżowaniem, to tylko Jan wspomina, że lud wita go gałązkami palmowymi. I to jedno małe zdanie dało początek zwyczajowi oraz powszechnej w Polsce nazwie Niedziela Palmowa. Trzeba jednak przyznać, że dawniej dzień ten nazywany był Niedzielą Wierzbną lub Kwietną. Na długo bowiem przed nastaniem chrześcijaństwa panował na naszych terenach zwyczaj przystrajania rózek wierzbowych i leszczynowych o rozwiniętych pąkach, gałązkami cisu, jałowca, a także kolorowymi wstążkami i łączył się on z pradawnym świętem wiosny. Tak to przynajmniej widzą etnografowie. W tradycji słowiańskiej rózga wierzbowa przedstawiała sobą ognisty pręt boga Peruna i dlatego gałązki te wkładane i układane były gdzie tylko się dało, ponieważ każde pole czy dom opatrzone perunowym godłem i polecane jego opiece wolne będzie od piorunów i nawałnicy. Podobne cechy przypisywano także bagnu zwyczajnemu i mówiło się bowiem, że bagno w kwietną niedzielę trzy razy około domu obnoszone i na dachu zostawione ochrania dom od piorunów. Wierzbowe gałązki zatem służyły nam i służą nadal za narzędzie magicznych zabiegów mających zapewnić zdrowie, płodność czy bogactwo. Materiał, z jakiego sporządzano palmy, był zatem ustalony tradycją, jednak skład mógł i różnił się w poszczególnych osadach. Jedno natomiast było pewne. Kompozycja ta nie powinna zawierać gałązek topoli osiki. Dlaczego? Niech za odpowiedź posłuży ta opowieść. Otóż, gdy żadne drzewo nie chciało użyczyć Judaszowi swoich gałęzi na jego zbrodniczy zamiar, topola ofiarowała mu swoje konary i od tego czasu drży przed Panem Bogiem. Z czego jednak palma nie byłaby zrobiona, to po powrocie z kościoła święconymi palmami chłostano się po plecach. Stosowanie tej praktyki miało zapewnić zdrowie i bogactwo. Mówiono przy tym, i to bardzo ważne, palma bije, nie ja biję. Wierzba bije, nie ja biję. Za tydzień wielki dzień. Lub oczeret łozina, za tydzień słonina. Bazie z poświęconej palmy dodawano do ziarna siewnego i do ziemniaków przygotowanych do sadzenia. Zakładano je za obrazy, lustra, kładziono w różnorodne miejsca domu czy obejścia, by chronić swoje mienie. Rybacy gdyńscy wkręcali małe kawałki gałązek w powrozy od sieci, aby czarownice nie miały dostępu i nie zniszczyły im połowu. Części takich palm używano na przykład do okadzania chorych. Kolejnym sposobem było połykanie pączków gałązki wierzbowej, tak zwanych bagniątek, co miało zapobiegać chorobom gardła, płuc czy wszelakim bólom. Spożywało się kwiatki palmowe podczas różnych chorób. Najlepiej było spożyć trzy kwiatki i popić wodą święconą, co miało chronić nas przed febrą i gorączką przez cały rok. Dni Wielkiego Tygodnia to z jednej strony okres intensywnych przygotowań świątecznych, z drugiej zaś poszczególne dni wróżyły nam pogodę na cały rok. I tak Wielka Środa przepowiadała nam wiosnę, Wielki Czwartek lato, w Wielki Piątek wróżono, jaka będzie jesień, czyli pogoda na okres żniw i wykopków, no a Wielka Sobota miała nam ukazać, jak wyglądać będzie zima. I choć bezpośrednio we wróżbach roślin nie używano, to ściśle się one jednak z roślinami wiązały. W ojczystych stronach mojej babci od strony mamy, czyli tam pod Lublinem, wierzono, że od Wielkiego Czwartku do Wielkiej Soboty nie wolno prać bielizny kijankami, ponieważ powstaną z tego w chmurach grady. W Wielki Czwartek w kościele prócz święcenia olejów do udzielania sakramentów i odnawiania przyrzeczeń kapłańskich następuje też obrzęd obmywania. Na wsiach zaś tego dnia, bądź w nocy z czwartku na piątek, zażywano kąpieli w okolicznych rzekach czy strumieniach. Po co? Ano takie obmycie miało właściwości oczyszczające i zdrowotne, a także bardzo korzystnie wpływało na urodę. Wielki Czwartek to także jedyny dzień w roku, kiedy można było ścinać czarny bez. Z jakiego powodu? Ma on bowiem znaczenie demoniczne i jest siedzibą diabła, dlatego nie wolno go karczować, gdyż grozi to niebezpiecznymi chorobami jak gośćcem, paraliżem czy śmiercią. Gdzie indziej mówią, że bzu nie można karczować w roku tylko w Wielki Czwartek przed południem. Człowiek kopiący go w innym czasie będzie chorym. Wielki Piątek był czasem magicznych zabiegów zapewniających urodzaj. Tego dnia kobiety sadziły warzywa i kwiaty w przydomowych ogródkach, oblepionymi od chlebowego ciasta rękoma obejmowały drzewka owocowe, gospodarze oplatali pnie drzew słomianymi powroślami, potrząsali gałęziami i uderzali zielonymi gałązkami. W Wierzono, że drzewka owocowe sadzone tego dnia przyjmą się i będą rodzić mnóstwo owoców. Z ciekawostek masło ubite w Wielki Piątek przechowywano cały rok i wykorzystywano jako znakomity specyfik na wszelakiego rodzaju rany. Natomiast znalezione tego dnia jajka miały nigdy się nie psuć, co więcej, rzucone w ogień miały moc gaszenia pożarów. Dla zapewnienia sobie urody, jeśli ktoś nie zdążył w Wielki Czwartek, należało twarz i ręce obmyć w wodzie, w której wcześniej umyte zostały naczynia po cieście zebranym na chleb i placki. Tego też dnia przed wschodem słońca chodzono obmywać się do rzek lub stawów, co miało chronić przed tworzeniem się wrzodów. Towarzyszyło temu odmawianie modlitw do ran Chrystusa. Kobiety przemywały wówczas również oczy rosą, aby ustrzec je przed chorobami. W Wielki Piątek koniecznie należało umyć dzieci, aby nie miały parchów. W Wielką Sobotę prócz święcenia pokarmów przypada także święcenie wody chrzcielnej. Dawniej kropiono nią domy i budynki gospodarcze, zwierzęta i jajka, by uchronić je przed urokami. W niektórych nadmorskich wioskach wierzono, że w pewnych okolicznościach w wielkosobotnią noc woda w strumieniach przemienia się w wino. Inni twierdzili, że woda taka ma właściwości wiecznej świeżości. Umycie się w wodzie, do której uprzednio włożono pisankę, zapewniało zdrowie i urodę. Dla zdrowia przetaczano także jajka po grzbietach krów i koni. Ich lecznicze moce wykorzystywano lecząc przeziębienia, gorączki, a nawet rany po postrzałach i różne bóle. Teraz słuchajcie uważnie, bo to z pewnością się wam przyda. Powszechne było przekonanie, że chorobę można przenieść na jajko. W jaki sposób? Odpowiednio długo trzymając je i wpatrując się w nie. Później porzucano je gdzieś daleko od domu. Od razu zatem przestroga, by nie podnosić znalezionych w polu czy przy drodze jaj, by nie przenieść na siebie cudzej choroby lub uroku. W niektórych miejscowościach zabierano święcony w tym dniu ogień do domu, rozpalano nim w wygasłym palenisku i starano się utrzymać go jak najdłużej. W innych miejscach zbierano nadpalone gałązki bądź wręcz popiół, wierząc w jego moc uzdrawiania, oddalania zła i odżegnywania uroków. W niedzielę wielkanocną po przyjściu z rezurekcji gospodarz poświęca palmą całe obejście gospodarcze. Niegdyś stosowano również inne praktyki. Palmą wyganiało się bydło przy pierwszym wiosennym wypędzie na pastwisko. Gospodynie kładły palmę pod progiem obory, aby bydło przez nią przeszło, co miało uchronić je przed chorobami i zapewnić, że będzie się dobrze pasło. W drugi dzień świąt, dla zapewnienia sobie obfitych zbiorów i zabezpieczenia ich przed niszczycielskimi żywiołami, dyngus sprawiano także na polach. W jaki sposób?
Posłuchajcie. O świcie gospodarze kropili swoje pola wodą święconą, żegnali się znakiem krzyża i modląc się wbijali w ziemię krzyżyki z palm. Popularnym zwyczajem było także kolędowanie wielkanocne. Zwyczaj ten miał różnorodne funkcje. Po pierwsze rytualno-magiczne, było to przywoływanie wiosny, życia, zapewnienie powodzenia sobie oraz innym. Kolejna funkcja to religijno-społeczno-rodzinna, tak ją nazwijmy. Utrwalała ona więzi międzyludzkie. Takie kolędowanie służyło rytualnemu przekraczaniu granic między ludźmi. Swoi i obcy, rodzina, sąsiedzi, dziewczęta, chłopcy, młodzi i starzy. Ostatnia funkcja to wzajemne obdarowywanie się słowem, pieśnią, ciastem czy wręcz datkiem pieniężnym. W wielu wsiach wczesnym rankiem gromadki małych chłopców chodziły po tak zwanym dyngusie, lejokach lub lejusie i wygłaszali oracje, które były zlepkiem najrozmaitszych pieśni wielkopostnych lub zabawnych wierszyków, przymawiając się przy tym o dary. Młode panny nie były dłużne chłopcom i także kolędowały. I to one chodziły właśnie z wcześniej wspomnianym gaikiem. Zwyczaj ten, jak już mówiłem, ma tradycję jeszcze przedchrześcijańską. Czym był ów gaik? Ano, była to mała gałązka sosny, świerka lub innego drzewa iglastego, przystrojone kolorowymi wstążkami i kwiatami. Dawniej na jej wierzchołku przywiązywano lalkę, która miała oznaczać wiosnę. Gaik był zatem symbolem nadchodzącej wiosny. Więcej informacji o magii roślin, przesądach, urokach, czarach z nimi związanych znajdziecie między innymi tutaj. A ja na dzisiaj się już z wami żegnam. Do widzenia i wesołych świąt. Do zobaczenia następnym razem.